W kolejnym live'ie w serii Kto pyta mniej błądzi. Ja nie sądzę, żeby ktoś zdążył na te live'y, bo one są bardzo krótkie, a dzisiaj planuję kilka pytań mam do odpowiedzi. W związku z czym, no jak ktoś zdąży, to zapraszam. Można zadawać pytania oczywiście na czacie, ale możecie zadawać pytania w każdej chwili, w każdym miejscu, gdzie tylko ja dotrę. Ostatnio stworzyłem taki czat na grupie Podcasting w Polsce i tam można się dołączyć do tego czatu właśnie, który nazywa się Kto pyta mniej błądzi. I jedno dzisiejsze pytanie jest stamtąd zadane, ale zacznę od pierwszego, czyli 152 pytania, które zadał Grzegorz. Grzegorz, nie pamiętam gdzie zadawał to pytanie, no nieważne, w każdym razie dotyczy podcastingu i takie pytania właśnie staram się wyłapać do tej serii. Czy macie przygotowaną listę kolejnych epizodów, w której się trzymacie, czy za każdym jednym odcinkiem temat wpada samoczynnie? A może nagrywacie po prostu po kilka odcinków naraz, żeby mieć zapas na trudne chwile? U mnie wygląda to tak, że dysponuję bardzo małą ilością czasu, a jest sporo spraw, które chcę poruszyć. I mimo, że gdzieś na początku zaplanowałem serię odcinków, to za każdym razem rozpoczynając pracę działam na temacie spoza listy. Ponadto strasznie długo opracowuję temat i potem go montuję. Ciekaw jestem waszego podejścia i zarządzania kolejką wydawniczą. U mnie też to nie wygląda wcale tak, że jestem w stanie sobie wszystko zaplanować. Nawet tekst, który planuję sobie do powiedzenia, to potem zmieniam go przy każdym wypowiedzeniu, więc naprawdę się to bardzo zmienia. Dopiero niedawno właśnie udało mi się zrobić kolejkę podcastów, ale one ciągle czekają jeszcze na obróbkę. To nie jest tak, że już są przygotowane i już tylko mam je opublikować. Tylko mam podczas wyjazdu do Oksfordu nagrałem 9 odcinków, no i teraz sukcesywnie je publikuję w podcaście Nauka XXI wieku. Ja myślę, że to twoje pytanie dotyczy bardziej charakteru osoby, która zajmuje się tym podcastingiem. Każdą rzeczą, którą będzie się ta osoba zajmować, będzie podchodzić do niej w podobny sposób. Albo bardzo planistycznie, albo wszystko musi mieć zaplanowane, wszystko napisane dokładnie, albo będzie to bardzo spontaniczne. Często nagrywane są podcasty w ten sposób, że zapraszany jest do mikrofonu gość, siadamy i rozmawiamy. Nie mówię o moich podcastach, ale na przykład są takie podcasty i one są bardzo ciekawe. To nie wpływa na jakość, to musi być dopasowane do twojego rytmu. Także myślę, że tutaj To od ciebie zależy, jest jak gdyby twoim sposobem na to, jak ten podcast powinien wyglądać. No i to, jaki on będzie, no to będzie po prostu tobą. Także to jest bardzo istotne, żeby być tutaj sobą i nie zastanawiaj się, jak to inni robią. No fajnie, że tak próbujesz podejrzeć, jak to inni robią, ale to, jak ty to robisz, to jest najlepsza metoda. Także znajdź sobie czas na to tylko, żeby mieć po prostu, żeby mieć na to czas, prawda? Bo jeśli nie masz na to czasu, to znaczy, że są ważniejsze sprawy i może ten podcasting wcale dla ciebie nie jest tak ważny. No to tyle moich takich spostrzeżeń z mojego podcastowania na temat planowania odcinków podcastu. Dziękuję, Grzegorz.